Wir sind etwa 200 Meter von der Schleswig-Holstein weg und ungefähr einen Kilometer von der Westerplatte. Jetzt ist ein gelber Einschlag hoch aufgequalmt. Das Einschlagen der schweren Granaten von der Schleswig-Holstein.
Westerplatte walczy.
Dzień dobry. Dostaję ostatnio dużo ciekawych pytań, między innymi o książki dotyczące obrony Westerplatte. Książki, które warto przeczytać i warto mieć na półce, między innymi po to, aby móc po nie sięgać w chwili, kiedy mamy jakieś wątpliwości albo nasuwają nam się ciekawe pytania. Wśród trzech książek, które wymienię, jest jedna moja, nieskromnie to powiem, między innymi dlatego, że jest to po prostu jedyna monografia obrony Westerplatte, jaka się ukazała 80 lat po tych wydarzeniach. Do tej pory innej publikacji nie ma i myślę, że długo, długo nie będzie. Jeśli będzie, myślę, że na pewno będzie się troszeczkę różniła i na pewno nie będzie niosła takich emocji, jakie niesie moja książka, choćby z jednej prostej przyczyny. Miałem okazję rozmawiać z obrońcami Westerplatte, miałem okazję zadawać im pytania, miałem okazję usłyszeć bardzo ciekawe odpowiedzi, często będąc zobowiązanym do tego, aby nigdy nie ujawnić tego, co usłyszałem. Ale również od 2006-2007 roku, jak i teraz od 2016 roku uczestniczę w badaniach archeologicznych, uzyskując bardzo ciekawe informacje, rzucające nowe światło na szereg różnych detali dotyczących obrony Westerplatte. Ale nie o mojej książce teraz będę mówił, chociaż się rozgadałem. Jest to, jak wspomniałem, jedna z trzech książek, cegieł, które warto mieć. Drugą taką cegłą jest książka mojego serdecznego przyjaciela, doktora Krzysztofa Zajączkowskiego. Książka Westerplatte jako miejsce pamięci 1945-1989. Książka, którą po prostu trzeba mieć, żeby zobaczyć, jak to miejsce było niszczone przez komunistów, jaki to ma wpływ również na to, co dzisiaj się dzieje na Westerplatte, dlaczego tak, a nie inaczej został zrealizowany film Różewicza z główną postacią w postaci majora Skarskiego, dlaczego został tam tak ukazany właśnie przez Zygmunta Hübnera. Arcyciekawa książka, jest to rozwinięcie pracy doktorskiej Krzysztofa Zajączkowskiego, którą można znaleźć w internecie, ale książka wydana przez IPN ma szereg dużo ciekawych, nowych informacji. No i trzecia, o której dzisiaj przede wszystkim chciałbym powiedzieć. Pogoda niesprzyjająca, zaczęło padać. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, jednym z moich ulubionych, czyli przy placówce Wał, o której już opowiadałem w jednym z odcinków. Z lajków wiem, że ten odcinek bardzo Wam się podobał. A książka, o której dzisiaj opowiem, jest napisana przez Mojego kolegę, którego znam już dużo czasu, autor Krzysztof Henryk Dróżdż, książka zatytułowana Walczyli na Westerplatte, także niezła cegła. Dokładniej tytuł to Walczyli na Westerplatte – badania nad stanem liczbowym załogi wojskowej składnicy tranzytowej we wrześniu 1939 roku. Pozycja obowiązkowa, zwłaszcza w sytuacji tej, w jakiej jesteśmy obecnie, czyli odnalezienia szczątków obrońców Westerplatte. Większość informacji, większość odpowiedzi na wasze pytania znajduje się tu w tej książce i to już od dawna. Jest to ciekawa książka, chociażby pozwalająca uzyskać odpowiedź, kto był w wartowni numer 5, kiedy została trafiona dwiema bombami SC-50. Są tutaj również zdjęcia po raz pierwszy publikowane, m.in. plutonowego Pecelta, który był dowódcą wartowni numer 5. Po raz pierwszy możemy ujrzeć człowieka na zdjęciu, którego być może właśnie niedawno razem z zespołem moich archeologów odnaleźliśmy na Westerplatte. Jak widzicie, ładna cegiełka, ładnie się prezentuje, wydawnictwo Napoleon 5. Polecam. Przede wszystkim są tutaj odpowiedzi na to, ilu dokładnie mogło być obrońców Westerplatte w 1939 roku. Tutaj też autor wykonał benedyktyńską pracę dotyczącą biogramów obrońców Westerplatte, jak i również zweryfikował szereg nazwisk podawanych do niedawna jako prawdopodobnych obrońców Westerplatte. Tutaj zostały one zanegowane lub też po prostu potwierdzone, również dzięki autorowi. Wiem, że mój dziadek, który uchodził za obrońcę Westerplatte w różnych źródłach, nawet w samych relacjach obrońców Westerplatte, okazuje się, że nie walczył na Westerplatte, a walczył w obronie Oksywia. Miał walczyć, miał dotrzeć na Westerplatte, ale niestety w tych ostatnich dniach sierpnia nie było już po prostu transportu dla tych żołnierzy, którzy mieli być odtransportowani z pierwszego Morskiego Batalionu Strzelców z Wejherowa. Stąd też mój dziadek trafił prawdopodobnie do niewoli z jakimiś dokumentami, które potwierdzały to, że miał on trafić na Westerplatte i gdzieś w tym odmęcie biurokracji stalagowej gdzieś został ujęty po prostu jako obrońca Westerplatte, a walczył na Oksywiu i został tam wzięty do niewoli. Jestem dumny z tego, że na takim właśnie oksywskim Westerplatte dziadek walczył i szczęśliwie to piekło, jakie tam było, przeżył. Tak więc w skrócie, książka, którą warto mieć, naprawdę pozycja obowiązkowa w tej chwili. To, co podaje się w mediach, że historycy właśnie ustalili, kto poległ, to wszystko jest tutaj już u Krzysztofa Henryka Dróżdża.
dawno już można powiedzieć zweryfikowane, ustalone, jak między innymi skompletowanie obszernych ciągów numerycznych z ewidencji obozu jenieckiego Stalag 1A Sztablag, to jest prawie 430 osób, także polecam. A jako uzupełnienie tej informacji dodam, że autor niedawno popełnił uzupełnienie swojej publikacji, czyli taką broszurkę Żołnierze z Westerplatte. Edycja, można powiedzieć, kolekcjonerska. Jest to weryfikacja zupełnie niewybranych rysów biograficznych, wydana w 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Chowam, bo pada. No i cóż, jakby w formie takiego konkursu, właściwie nie tyle co konkursu, ile drogą losową chciałbym taką książkę, czyli tą właśnie broszurkę. Ona jest wydana jako edycja numerowana, to byłby egzemplarz numer 29 ze stemplami okolicznościowymi, które sam własnoręcznie przybiję, dotyczącymi również m.in. badań archeologicznych. A taką broszurę, tą książeczkę wylosuję wśród osób, które zalajkują ten film, ale również będą miały w swoich polubieniach moją stronę, bo wiele osób lajkuje, a z jakiegoś powodu nie lubi mojej strony. No i to tyle jakby w skrócie, w deszczową porę. To też ma swój urok, a jest naprawdę sympatycznie, poza tym hałasem, który dochodzi ze strony nabrzeża. I to tyle. Trzy książki, które warto mieć. Wśród nich dzisiaj opowiedziałem o książce Krzysztofa Henryka Dróżdża Walczyli na Westerplatte. I jeszcze raz gorąco polecam, pozycja obowiązkowa dla osób, które są zainteresowane tym, co się dzieje na Westerplatte, zwłaszcza w okolicznościach naszych odkryć archeologicznych w ostatnim sezonie. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.